Witajcie w kolejnej części naszego kursu omawiającego program Steinberg Cubase. Dziś będziemy kontynuować naukę edycji materiału, a skupimy się na nagraniach MIDI. Dowiesz się między innymi, w jaki sposób uruchomić edytor MIDI, jak edytować nagrane już sygnały, jak ułatwić sobie pracę dzięki podstawowym narzędziom, które dostępne są w Cubase. Standardowo zaczynamy od stworzenia pustego projektu. Stwórzmy teraz dwie nowe ścieżki z dowolnymi instrumentami V S T. Zarejestrujmy dowolne komunikaty. Aby przejść do edycji naszych komunikatów, musimy otworzyć Key Editor. Dostęp do niego uzyskamy po wybraniu z menu MIDI opcji Open Key Editor. Jak widzicie, wyglądem przypomina popularnego piano rolla. Aby skrócić czas uruchamiania edytora, możemy dwukrotnie kliknąć myszką na naszym nagraniu. Możemy również przypisać do tej czynności inną akcję. W tym celu w Preferences wybieramy zakładkę MIDI, a następnie zmieniamy zawartość pola Default Edit Action. W naszym przypadku pozostaniemy przy domyślnej opcji, a więc Key Editor. Jak widzicie, edytor wizualnie przekazuje nam informacje o oktawach, jak i o długości poszczególnych komunikatów. Na dole widzimy okno z kontrolerami. Domyślnie ustawiona jest tutaj opcja Velocity, a więc głośność. Spójrzmy, jak działa to w praktyce. Jak widzicie, możemy zmieniać głośność poszczególnych dźwięków niezależnie od siebie. Możemy również edytować w ten sposób inne wartości, jak na przykład panoramę. Edytując nasze komunikaty, korzystamy z tych samych narzędzi, których używamy w sekcji pierwszej.
Za pomocą uniwersalnego narzędzia możemy dowolnie przesuwać sygnały, a także zmieniać ich długość. Spójrzcie, po każdej zmianie program automatycznie odgrywa nową wartość, dlatego edycja jest prosta i wygodna. Zmiany długości dokonujemy, chwytając nasz komunikat za skrajną część prawej strony. Ołówek wykorzystujemy, aby ręcznie wprowadzić pożądaną nutę. Dzięki niemu możemy również edytować wartości omawianych już kontrolerów. Gumka usuwa nasze nuty. Aby zaoszczędzić czas, możemy używać jej do usuwania całych partii dźwięków. Ikonka z nożem oznacza przecięcie. Dzięki temu możemy urozmaicać nasze melodie, jak również w dowolny sposób usuwać zbyt długie sygnały. Po przytrzymaniu klawisza Alt ścięcie następuje po lewej stronie. Ikonka nożyczek również oznacza przecięcie, jednak w tym przypadku poszczególne cięcia dokonują się w obrębie naszej siatki. Zmiany wartości dokonujemy w polu Quantize. Ikonka z krzyżykiem to opcja wyciszenia. Możemy wyciszyć dowolne sygnały i wrócić do nich w przyszłości. Wyciszone partie tracą swój naturalny kolor. Ikonka Klej ma takie samo zastosowanie jak w przypadku edycji sygnałów audio. Łączy uprzednio podzielone sygnały. Lupa oznacza powiększenie, natomiast dzięki kształtom w dowolny sposób modelujemy wartości naszych kontrolerów. Teraz w prosty sposób zrobimy przejścia pomiędzy poszczególnymi partiami w materiale. Zobaczmy, jak wygląda to w praktyce. Jak widzicie, praca, która uprzednio zajmowała około dziesięć sekund, teraz wykonywana jest w ułamku sekundy. Co więcej, narzędzie kształty możemy wykorzystać do rysowania komunikatów MIDI. Spójrzcie, dzięki temu wykonamy dowolne wariacje muzyczne bez umiejętności biegłej gry na klawiszu oraz unikniemy mozolnego układania nut za pomocą myszki. W tej części naszego kursu to już wszystko. W kolejnej części rozwiniemy temat, o którym mówiliśmy dzisiaj, a także zaprezentuję przykłady wykorzystania omawianych dziś narzędzi w praktyce. Zatem do zobaczenia.